Siemanko, z tej strony jak gramy sobie Imitatorem. Imitator to jest rola, która może zabierać rolę na spotkaniach. Tam napisałem, żeby jakby można było bez przekleństw, ale to już tam nie wiem, czy się uda. Już będziecie musieli jak coś wybaczyć. Stwierdziłem, że nagram też dla was coś z Amonga, ponieważ po prostu z Amonga mamy tylko live'y, tylko i wyłącznie live'y. Z innych gier pojawiają się też filmy. Się nie zje. Gdzie jest ta choinka? Tutaj, dobra. Widzę, że wszystko pozamykali. W specimenie mam jeszcze taska. A później lecimy do O2 i do elektryka. Przed speci od laba. Wezmę sobie rolę jego. Tak. Nie no, jak... <laughs> Pomyliła mi się z psem. Dobra, ja takim plantem tutaj. Tak to wyszedł, więc nie zabiorę mu roli. <clears throat> Ale tę mogę. <laughs> Nie, nie, nie. Nie na pana R. Jak to pana R, jak nie? Nie no, nikt. <laughs> Jakie masz znajomości.
Na razie ino skip bym dał. Bo no żeby nie było po prostu, tak? Mamy teraz w ogóle inny mikrofon. Na słuchawkach, to wczoraj na live zmieniłem. Super. O! Ziomek miał engineera. O, to najwyżej pogramy engineerem. Ponaprawiam, bo i tak mogę. Dobra. Chodźmy tam do 2 i elektryka. W ogóle co robi Disset? Możecie w komentarzu napisać, bo nie mam pojęcia. Jak działa ta rola. Ja wam też przypinam serca do komentarzy. Gdzie? Dobra, weźmy sobie tym razem tą rolę. Tu. Super, rok nie padł ciało jakieś 3 sekundy X, albo Conner weteran. Ale super, że oni nie przeklinają, to jest super. Ten ziomek to on... Nie chcecie wiedzieć, co on robił w lobby. Mannersus, no. <laughs> Ja nie wiem. O! Walił się! Pan Ner miał co? Pan Ner miał Huntera Lovera w ogóle. Są player. XD.
Tak mi jeszcze na wszelki wypadek przypadkiem napisałam. Kanał. Zaraz dam kanał. Ale to już na rundę. Crewmate Flash. Trapper. Spoko. Flash będzie spoko. Super, że mieliśmy trochę tych subskrypcji. Bo szykuję wam specjal na 100 i na karcie społeczności w tym samym momencie, co wleciał ten film, pojawiło się głosowanie, co na tą kartę społeczności dać. Co na ten specjal dać, przepraszam. <clears throat> Wychodziłem, ktoś mnie widział. <laughs> Myślę, że kanał <clears throat> tu. No. Tak BDV. Pisałem. Od lewej przed wejściem do office.
Ach, chłopcom przeklina na filmie. Dobra. Ona mnie wołtuje w tej rundzie. Ja jestem czystym traperem. W ogóle ktoś tam wlazł w trapy, ale to już nie wiem. Będę miał teraz 5 trapów znowu? Tak, spoko. Dobra, to lecimy tędy. Ja jestem szybki. Mnie nie złapił, jak będę uciekał. Tylko ten skan. Ten skan będzie problemem. Chyba i tak są visual taski wyłączone, także no. Gdzie to są weaponsy, przepraszam? <laughs> Weaponsy są tam na dole mapy. Nikt nie wlazł w mojego trapa. Specimenie. No to ciekawe. To sobie clear. On ma Jestera. Albo Wardena. <clears throat> Ma Jestera albo Wardena. A i co, Genex umarł? Genex umarł, no. Żałujmy. Nie wiem, czy to dobrze napisane, ale tak. <laughs> Nie, nie będzie tak łatwo. Ja w ogóle planowałem dzisiaj nagrywać Fortnite'a. Ja stwierdziłem, że nie było nic samego. Ten film wlatuje o 17.
W ogóle jak tam aktualnie siedzimy z subskrypcjami? W ogóle ponad 50% z was nie subskrybuje kanału. Dokładnie to przecinek 50,2%. Zawsze ponad, tak? A subów mamy na ten moment 86. Było wczoraj 87. Coś mi tu nie gra. Czekajcie, ta choinka tutaj na dole? Nie. Tutaj na dole? Nie, chyba nie. No nie. Trzeba znaleźć choinkę dobrą. Aha. Spoko. Nie lubię tej roli trapera. Więc w sumie to może nawet lepiej. Teraz sobie przynajmniej mogę porobić taski. To jest... <laughs> O! XD. Ostatnia gierka. Coś też. W ogóle to nie pozdrawiam tej osoby, co subskrybowała kanał. Nieładne zachowanie. Jak działa deputy? Że ja będę mógł ich odstrzelać? Tutaj tam jest kampowo. Albo kogoś. Ja nie mam pojęcia, jak działa ta rola. Także za dużo w tej grze to ja nie zrobię. Ja dostałem coś żółtego. Nie wiem, co to jest, ale okej. No można nie psuć? No można nie psuć? No kto psuje? Jakiś impostor troluje. Ta troluje światła!
O! Zrobiłem. Dobra. Lecimy kanister. Już się szykuję na specjal. Nie wiem dlaczego, ale... Coś ten... O! Jestem zjailowany! Siema. Deputy. To. Przed. Deputy rola. <clears throat> Kto może mieć tego jailora? XD? Okej. Kogo oni wołtują? Tak się spytam tylko. Skip, dobra. Okay. No dobra, no to Jailor powinien mi ufać. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Spróbuję nie kampić tamtego tego, ale nie mam zielonego pojęcia, co to jest po prostu. Gdybym takiego Jailora, to bym miał. Nie mam kabelki. Nie. Nie tu jest. No i let's go! Nie wiem, co się stało, ale coś się stało. Co się stało? O! To mocne słowa. Dobra, dawajcie jeszcze jedno. Dobra, dawajcie jeszcze jedno i to będzie ostatnie już. Crewmate! Co jest? Jailor, let's go! Mówiłem, że chcę Jailora. Bardzo lubię tę rolę. Jailujemy sobie tego pana Krzyżaka. Albo nie. Jessimera. Teraz uciekam po całej mapie, żeby <laughs> nie zginął. Zrobię też jakieś taski. Slay Boss. Nie. Żeby... Może walisz albo... To nie odstrzeli, to nie odstrzeli i tyle.
Nie no, coś kręci. Nie no, ja nie wiem. Jak go mamy zegzekutować? Nie, dobra, lećmy z kimś innym, bo on jest podejrzany. Skip. Co, ale no. On jest podejrzany, on wcześniej mówił, że ktoś jest. Ja nie wiem. Pytam naprawiajcie te komsy, ja się boję. Żeby runda tylko te 20 sekund potrwa, bo no, to różnie bywa na rundach. <clears throat> Ale ten typ jest giga podejrzany. Po co? Tirama. Nie Tyrol. Krzyżaki. Egze. Egze może być. Skip i uważamy. Skip i uważamy tylko syna. Nic takiego duo. Jak? Mówić? Dobra, krzyżak poleciał. Jak to było egze, to... Jeżeli to było egze... To lookouta miał! Dobra! Egze wygrał!
Miałem Taylora, on powiedział. Ja na niego zawołtowałem. Dobra, ja się z wami żegnam. Pa.